Przedmioty, wyciągnij. Biorę 20 kokainy teraz. Schowam sobie. Przedmioty schowaj. 4 puszki. Stare zielsko 18. Co ja z tego mogę zrobić? No niech będzie, na razie schowam. Dobra, mamy tak. Jadę do banku schować kaskę. Zobaczę sobie z ciekawości, ile mam teraz w banku. 1600, więc będziemy mieć prawie dwa koła. Co ja pierdolę, 10 koła? Na kasynko! Wpłać. I mam tak, 700 mam przy sobie, a w banku mam 9600. 9600. Dzień dobry.
Dobry.
Dobry, dobry.
Miałem pewną kraksę. Babeczka na światłach wjechała mi w tył samochodu i przepchnęła mnie do przodu.
Wśród...
Mam i z przodu wgniecenie i z tyłu.
Ajaj, karamba.
No właśnie, tak baby jeżdżą w tym mieście, niestety, proszę
Dobra.
Znaczy, nie, po prostu nie mówię, że to akurat kobieta musiała zrobić, ale akurat to była
pana.
No poczekaj.
kobieta. Mógł to równie dobrze facet zrobić.
Spokojnie, to jest, tam jest, to jest, tam jest, tam jest.
Jesteś w stanie mi pomóc z tym wozem tutaj u was?
Wiesz co, zaraz ci pomogę, aczkolwiek przed tobą są jeszcze dwie inne fury.
A, okej, dobra, rozumiem, jasne. A, okej, kolejka rozumiem jest. A tobie co się stało z furką, bratku?
Umyć i chciałem zobaczyć,
A, umyć, aha.
czy mają te takie naklejki na lampach.
A to czarny jest twoje?
No tak, tak, tak.
O kurwa, stary, no to jest coś, wariacie.
Panie Komura, a co z pana pojazdem?
A, no chciałem lampy. Macie folię na lampy?
Na lampy?
Zajaram na zewnątrz, zaraz będę.
Coś takiego ostatnio widziałem na Ubermacie.
Kurwa, jeżdżę jeepem za 500 dolców, a ten chłop za jakimś Ferrari, ty.
Można się przyłączyć?
Jasne, jasne, śmiało, to wszyscy na fajce, niestety stoję w kolejce. Znowu mi ktoś zdemolował mojego jeepa.
No tak jeżdżą, kurwa, u mnie tak samo.
Kurwa mać.
No, kurwa, śmieszne samochód jebany.
Stoję normalnie na światłach i mi kurwa podjeżdża baba, mówię, wiesz, mówię sam do siebie, na pewno mi zajebie w dupsko, nie? I mi jebut w tył, jebut od razu, kurwa. Jeszcze do przodu mnie dopchała i tak, i z przodu chłodnica, i z tyłu zderzak do wymiany.
Tak jeżdżą, kurde, po tym Los Santos, naprawdę, szkoda gada.
Tak jeszcze. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu.
Jak tam? A pani tutaj w pracy, czy pani też na wymianę czegoś?
Ja tutaj autko sobie oklejam.
A, okleja pani. No to pewnie coś mocnego, jakiś tuning show, co się szykuje?
Tak, tak, tak.
Okej.
Coś ten deseń.
Ściga się pani furami, tak?
A nie.
Okej, kumam, jasne. Tylko pokazy pewnie samochodowe, co?
O, o, moja kolejka, przepraszam pana.
Dla własnego spokoju duszy muszę po prostu przemalować to auto, bo po prostu aż boli w oczy ta biel.
Ha, jasne. A czy pani panienka jeździ, że tak zapytam?
Calico GTF.
A, Kamiko GTR, nieźle, nieźle, no fajnie. Fajno.
Kurwa, pani takimi furami się rusza.
No, no, fajnie.
Moim marzeniem jest, kurwa, zwykły jebany sultan, ja pierdolę.
A pan co to robi w mieście?
Ja?
No, czym się pan zajmuje?
To sprzedaż, obwoźna sprzedaż od lokalu do lokalu, można powiedzieć taki własny biznes. No i co w ręce wpadnie, żeby tylko koniec z końcem związać. A w wolnych chwilach, no to piszę książki, wiersze, muzykę tworzę, troszkę taka duża artystyczna.
O proszę, o proszę, dusza artysty.
Tak. Trochę tak.
A może by pan chciał dla mnie jakiś tutaj wierszyk opowiedzieć?
To jest właśnie jak z tym, że idzie komik do znajomych i wszyscy go mówią, bądź śmieszny, bądź śmieszny, powiedz coś śmiesznego. I tak samo właśnie jest z tą muzyką. Zawsze jak o tym mówię, to ludzie mówią, zaśpiewaj coś, albo zanuć, albo przeczytaj, co napisałeś.
Nie, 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 ja poproszę wierszyk na szybko, skoro jest pan takim artystą, to...
A jak się pani nazywa?
Elena.
Elena, Elena, Elena. Musimy coś wymyślić na spokojnie. Ale chce pani taki wierszyk na freestyle, rozumiem?
Nie no, wierszyk, po prostu jest pan artystą, to chyba artyści muszą w każdym kierunku.
No oczywiście mam tego sporo. Coś mocniejszego, hardkorowego, co?
Nie, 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 ja chcę tak na poczekaniu, skoro jest pan wyśmienitym artystą, to ja poproszę na żywioł, żeby pan poleciał.
Panie, panie.
Niech będzie, niech będzie, niech ci będzie, Elena.
Podpowiem panu.
Nic.
Do Elena rymuje się orężada Helena. <clears throat>
A, <laughs> widzę, a ty chyba komikiem jesteś, bo stand-uperem. Posłuchaj mnie maleńka, więc w takim razie nic dwa razy się nie zdarza. I nie zdarzy z tej przyczyny. Zdradziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczynili byli, uczniami byli, na... Kurwa mać! Koniec.
Piękna, końcówka mi się podobała najbardziej.
Piękne, piękne, naprawdę piękne.
To mój nowy taki.
Wspaniałe, wspaniałe, naprawdę. Zaiste.
Wzruszyłem się, wzruszyłem aż się.
Aż mi łezka z oka leci w tym momencie, proszę pana.
Dokładnie, dokładnie.
Aż mi łezka z oka leci.
Przecudnie. Jak się pan nazywa, panie artysto?
Mówią na mnie LOG, Logan Cappuccino, ale wolę taki bardziej swój taki pseudonim artystyczny, czyli Miejski Obwoźnik.
<laughs> Okej, dobrze.
Czyli taksówkarz.
Obwoźnik dobrej, że tak powiem,
A.
Nowiny.
woli, nowiny.
Jasne. No cóż, no to w takim razie będę pana polecać teraz.
A, że tak zapytam, jasne, a że tak zapytam, odbiję piłkę, a pani czym się zajmuje?
A ja w sumie jestem człowiek orkiestra, wszędzie mnie pełno.
O, człowiek orkiestra wszędzie mnie pełno. To jest tak trochę nie do końca, no bo nie do końca pani nie powiedziała, czym się pani zajmuje.
Nie, głównie jestem kierownikiem na Wanilii, a
A, szefunia, wysoko postawione stanowisko. To dwa inne światy.
no cóż.
Ja robal, ty, że tak powiem, można powiedzieć paw, bogaty.
No jak piękna i bestia, proszę pana.
O, tak. A że tak zapytam kroczek dalej, a dałoby radę się wymienić na przykład
Kogo ten zapis?
kontaktem?
Że? No, że pan mój robić, kurwa.
Słucham?
No to zrobione jest.
A zrobiony jest, no kurwa.
Czy by...
Pan powtórzy jeszcze raz, bo
No, czy by dało radę się numerem? Czy byśmy się wymienili numerami?
numerem. No jasne, to może mi pan podać swój numer.
No, jasne. 64607.
64607, bo ja tak ogólnie numerów to nie biorę od ludzi, tylko mało tutaj ludzi znam i po prostu potrzebuję kontaktu, tak? Kontaktu. A szczególnie mój chuj swoją dupą potrzebuje kontaktu, jebana dziwko.
Jasne, już do pana wysyłam SMS-a.
Tak, tak, aha, rozumiem. O, wyślesz mi SMS-a?
Kojot. Masz ochotę zagrać zaraz w bo akurat mi się nudzi i bym
Tak, właśnie to zrobiłam.
A, świetnie.
zagrał. 5 złotych.
A jak cię zapisać?
A jak chcesz, panie artysto, wykaż się kreatywnością.
A, kurwa, jak cię zapisać, bo nie wiem, jak ci numer tu dać. Tylko będziesz, kurczę, a da się zapisać jakoś, bo ja wiem, że tutaj się nie znam, to nowy telefon mam, da się jakoś zapisać, żebym zapisał twój numer tu bezpośrednio tego?
Postaraj się.
Kurwa, zaraz cię dojadę.
W życiu nie ma nic tak łatwo.
900, 931 82.
Trzeba trochę dojść do pewnych rzeczy. Jeśli ci zależy na tym, żeby mieć mój numer telefonu, to musisz się trochę postarać.
Okej, zaraz ci zajebę kopać, za chwilę się skończy, kurwa, gadanie twoje. Ty, kurwa, bo mi znikło! No powinno się tutaj od razu dawać strzałkę w bok, kurwa, i wpisywanie, nie? 93182. Już nie jestem debilem, widzowie. 93182. Fajna rura do pchania. Ej, mała! Zaraz ci zrobię rock'n'rolla, kurwa. Gdzie on? Kaj ona jest? Kaj żeś poszła? A, tu jesteś! Ej, <laughs> znikłaś mi z radaru, że tak powiem. Szukałem cię, wpisałem już ciebie do telefonu. Tylko, wiesz co, ja dalej chyba twojego imienia nie znam, przyjaciółko.
Tak? Nie, jak nie znasz mojego imienia, jak opowiadałeś o mnie wiersz.
Psyanix. Papciu, a nie lepiej zamiast kupować po kilka par tych słuchawek, kupić interfejs, jakieś dobre mikro, wszystko elegancko podłączyć i jakościowo śmigałoby lepiej.
Elena, Elena, przepraszam, kurka wodna. Tyle się dzieje trochę nerwów, Lena, tak. Kurwa, zapomniałem na imię.
Pozdrawiam, miłego
Dobra.
Coś jeszcze trzeba?
wieczorku. 5 złotych.
W sumie to nic, będę już leciał. Będę już leciał i fajnie byłoby cię poznać, czy fajnie było cię poznać i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
Ja też mam taką nadzieję.
Do zobaczenia, Elena.
Do zobaczenia.
Jak tam będzie jeszcze zipiał?
Ta, będzie zipiał. Co prawda niewiele to było do roboty, ale zrobiony.
Dzięki wielkie, no troszkę tam z przodu widać, ale to już dobra, niech będzie. I ile to będzie się należeć, proszę pana?
Stuwa.
100 dolców? Świetnie.
O kurwa.
Wow.
Cześć!
Ej, kara.
Co tam, daddy, u ciebie?
A no, że pracuję sobie, co?
To tam się składa, bo akurat ja po to przyjechałam, byś popracował przy moim aucie.
O, że tylko jesteś tutaj, nic więcej.
Proszę bardzo. I to wszystko, tak?
Czy to?
Świetnie, dziękuję panu bardzo i do zobaczenia. Do widzenia.
Do zobaczenia, szerokości życzę, nie wypadków.
Dziękuję. No dobra, elegancko. No to kasyno, lecimy rozjebać kaskę do kasyna. Kilka, wiesz, jacków zagramy i tyle, nie? Chyba że... Ej, dobra, jest wieczór, kurwa, no. Musi się Logan trochę odstresować. Ech, muszę spuścić z krzyża przed kasynem. Trzeba trochę zaszaleć. Dobrze, że jest pusto. Halo, jest ktoś? Zapraszam cię, kociaku. Dzień dobry. Wow. Ja cię kręcę.
Pielęgniara! Kurwa, nie wiem, czy mam ubezpieczenie.
What can I do for you, baby?
<laughs> A mogę do ciebie mówić Angie? Świetnie, Angie. Dobra, zdejmuj te fatałach, ale masuty jak salami. Dobra, mam tylko 400 dolców. Jak to kurwa?
Appreciate it.
To się pierdol. 400 dolców nie chcesz? Spierdalam stąd. O kurwa. Kurwa, mam 300 dolców. Dzień dobry, do widzenia, miłego dzionka. Co za dzień. Bo nie mam kurwa, brakowało 20 dolarów, to nie pożyczyło mi 20 dolarów. Co za syf. A brakowało mi tylko 20 dolców. Jak można być takim pazernym na pieniądze? Nic się nie stało. Jak tak można? No kurwa, ludzie nie mają wstydu i honoru. Bardzo dużo tu bogatych ludzi przychodzi na jakieś targi, nie targi. Siemaneczko. Nie potrzebujecie czegoś do lepszego, że tak powiem, grania? Rozdawnictwa karcianego? No kurwa, widzowie, znaczy widzowie. Wiecie o co chodzi, no kasyno to dragi i alkohol, no. Wyciągać pieniądze i kurwa dzielimy się, nie? Spierdalaj łysy, a ty? No kurwa, mam zajebisty temat, no, co ci mam powiedzieć.
Co masz?
A nic, nic, tu był z kartą, jest temat, mówię, że mam wiesz, na AWF-ie, kurwa, wiesz.
To dobrze, dobrze.
Potrzebujecie czegoś, koleżanko? Proszę, nie da się prosić, potrzebuję trochę kasy, widzę, że masz perły, kurwa, na sobie. Sukienkę. Zlitujcie się. Dzięki wielkie. Siemano, potrzebujecie czegoś, co by lepiej się turlało tymi, kurwa, blackjackami? Mogę wam zrobić promocyjną cenę, normalnie to lata po 150 dolców, ja wam za stówkę daję. No kurwa co, no koks, nie biszkopty, co to odpierdalasz, kobieto? Koks. Trzymaj. 3 gieta dla ciebie, jasne. Dla koleżki? Dzięki, no to mi się podoba. 3 gieta wziął za 500 dolców, niesamowite.
Hey, pal, let's do business again.
Yeah. Jasne, już jestem, sorry za spóźnienie. Czego potrzebujecie? No i klasa, kurwa, trzymajcie się, do zobaczyska. Ale tu stoją furki. Siemano! What's poppin', dziewczyny?
There's a 7.
Gramy coś, nie? Już biorę żetony, lecimy.
And a 9. Another card.
Zakup żetonów. Wybierz. Ile kupuję żetonów? Ja myślę, że 3000. To jest taka nasza startowa stawka. 3 koła. Zajebiście. Siadamy sobie na niskie stawki.
20.
Widzowie, lecimy. Dostosuj stawkę.
Bets are closed now. Let's start, shall we?
No 300 dolców na początku, co? I obstawiamy.
10.
Podoba mi się ta krupierka.
Would you like another card?
Widać, że taka... Ona chyba w Squid Game kurwa grała.
An 8?
Odpadła pierwsza. Tak mi się wydaje.
10. 20. That's a 12.
12.
16. Another card? Dealer is bust.
Dobieram, tak. Wiesz co, rzuć mi tutaj. Fajnie jakbyś ósemkę mi dała. Kurwo jebana!
And that's a bust.
Zaczyna się, już mnie kurwa wkurwiła. Na samym starcie. Już mnie wkurwiła, na samym starcie.
All bets are closed.
Już się nie lubimy.
It's time to play. 7.
Kładź te karty, mnie nie wkurwiej.
There's a 7.
Już się nie lubimy, naprawdę.
2. 11.
Dwa mi dała, przejebana baba.
It's a 4.
Ja pierdolę, ty!
We have 13.
Mamy Fertina.
Would you like another card?
Dobra, dawaj. No, co tam mi dasz?
21.
There's a 13.
Dalej 13, dobra, dawaj następną.
A 16.
Over.
Ja pierdolę.
20.
Muszę się odegrać za 600.
Chips in, please.
Chips, please.
Bets are closed now.
Nie, już mam dosyć, widzowie.
Let's start, shall we?
Okay, bets are closed. Let's begin.
Dawaj. Blackjack.
We got 10.
A 3.
3.
10.
A 10.
Dycha.
14.
That's an 8.
Ja pierdolę, mam 8.
Another card?
Do you want another card?
Dawaj.
Gone over. That's a bust.
That's 19.
19, pasuje.
20.
Co?
Ostatni król.
Chips.
Ej, stary!
There's an 11.
Dobra, nieważne, gramy dalej.
9.
Ja pierdolę, pech!
All bets are closed.
Well, hey, blackjack.
It's time to play.
Dawaj, wariatko, no.
Okay, bets are closed. Let's begin. A 4.
Czwórka.
Chips in, please.
It's a 4.
Czwórka.
That's a 9.
9.
Another card?
Bets are closed now. Let's start, shall we?
A dawaj.
19.
19. No nie mogę tego. Jak teraz to przegram, to jem gówno na wizji. Odpalam kamerkę i wdupcam gówno.
6.
14.
18. Would you like another card?
That's 17.
Jest, ale fart, kurwa, już czułem zapach kupy, nie? Zajebiście. Okej, mamy powrót.
15.
Chips, please.
House is bust.
Dalej za 600.
Great.
A 10.
Bets are now closed.
Ten.
Let's begin.
15.
Kurwa, 15 mi dała. Co robimy?
We have a blackjack.
That's 2.
O kurwa,
2.
Okay,
Ja jebie.
7.
bets are closed. Please place your chips down.
Card?
Dobra, 1000.
10.
Dycha.
10.
A 2.
20.
We have 13. Would you like another card?
13, nie co robić? Dobieram.
That's a 14.
Chips in, please.
Dobieram.
Bust.
Boże, ale przypał dzisiaj jest, nie wierzę.
Bets are closed now. Let's start, shall we?
Ile mam tych żetonów?
There's a 7.
800 mam.
We
Chips, please.
Dobra, 800 wchodzę, wszystko, muszę się odkuć.
got 10. There we have 18.
Ale pech.
Okay, bets are closed.
Nie, zaraz będę strzelał w
Let's begin.
Another card?
kasynie i mnie banują na tym serwerze. Dyszka.
A 10.
Dawaj drugą dyszkę, proszę cię, daj mi drugą dyszkę, daj mi drugą dyszkę.
10.
17.
All bets are closed. 17. It's time to play.
17, co robimy?
Do you want another card?
18.
No nie no, pasuje no. Pasuje, no i co będzie miała?
And 14.
That's 17.
Jest, remis, remis, dobra, dobra.
Dealer is bust.
Ale fart. 800, wjeżdżamy, wjeżdżamy, teraz to jest to, teraz nasze.
Please place your chips down.
Time for your chips.
Okay, bets are closed. Let's begin. A 10.
Great.
10.
Bets are now closed. Let's begin.
And that's 20.
Yeah, 20, no to chyba co, zgarniamy, co?
Another card?
10.
Pasuje, pasuje.
17.
Would you like another card?
Chips, please.
Wracam, wracam.
20.
800 dalej. Chyba to jest szczęśliwa liczba dla mnie.
A 3.
Dawaj dyszkę.
Chips in, please.
That's a 12.
12.
Would you like another card?
Dobieram.
Bets are closed now. Let's start, shall we?
Too high.
Można dosiąść się do stołu?
I chuj do dupy. Tak, zapraszam. <coughs> Kurwa mać.
We got 10.
Spróbuję.
15, kurwa, ale mi w dupę dała. No nie wiem co robić.
There's an 11.
Czy grać, czy nie grać. Kurwa, no nie wiem.
Jeszcze chwilę pograć, zwróci się.
Dobieram.
Over.
No i chuj, przegrałem wszystko.
Chips in, please.
Jebać tą grę. Idę po żetony kolejne.
Bets are closed now. Let's start, shall we?
Muszę się odegrać. Zakup żetonów.
Another card?
No muszę się odegrać, widzowie.
Time for your chips.
Zatwierdź. Dobra, lecimy.
It's time to play.
Teraz się musi udać.
Ona zawsze oddaje tutaj.
Time for your chips.
That's a 3.
Możemy się dosiąść, panowie?
Pewnie, pewnie.
Nie będziemy przeszkadzać chyba, co?
5.
Thank you for stopping by.
We have 13. An 11.
Siemano Ala, kurwa, nasi kurwa, wasi ulubieni klienci, kurwa.
Do you want another card?
Po 500 wchodzę.
Kurwa, 12.
Panowie, jak idzie?
No nie wiem.
Chujowo.
There's an 18.
18 pasuje.
Wow, 18, super liczba.
No, chyba się uda.
10. 20.
Kurwa mać, nie wierzę w to, nie wierzę w to.
Kurwa jebana gra.
Ja pierdolę.
Spokojnie, następnym razem odda. Po 500 najlepiej.
No nie, dzisiaj już trzy koła w plecy jestem, więc chyba nie chcę dać.
O, my wczoraj ile? 15 do przodu, więc daję czasem, daję.
Kurwa, dobra, gram za klocka znowu.
No ja ty, stówę wczoraj zarobił.
Spokojnie.
Okay, bets are closed.
<laughs>
Let's begin.
Kurwa, dwójkę mi dajesz?
Najgorzej mi dała 16.
Jest. 20, super.
No 16, no to nie, ani, no nic, no nic.
16 chujowo, bratku, kurwa.
No nie wiem, co
Dobierz chyba,
Nic, kurwa, nie
zrobić.
wiesz, bratku?
wygrasz.
Ja bym dobrał, bo tu może dać coś niskiego, nie?
Ty, byku, będziesz grał, ty.
No ale dobrał, ale no tak dobiorę, to gdzie mi czwórkę miliona da?
Nie, nie będę, co chcesz przysiąść?
Da może od dwójki do piątki.
Co mówisz, bo ty.
I as też jest jedynka, nie?
Chuj, dobra, biorę.
Siadaj, siadaj, nie będę grał. Nie będę kibicuję.
That's 17.
Chuj do dupy.
No kurwa.
Ty
Co robimy?
Dobra,
ja 1000, ty.
17.
You.
nie jest źle, bratku, kurwa, stopuj, może się przejedzie, kurwa.
Kurwa, ale dała asa. Chyba musisz wpasować, bratku.
No, no 7... No chyba, no nie no, czwóry mi nie da już, nie ma co. Chuj, pasuje, pasuje, no nie ma sensu.
No nie ma, nie ma.
Może ona będzie miała pecha.
Pasuj, kurwa, pas.
Chips in, please. Do you want another card?
Dobra, kurwa, 11, co się pytasz, kurwa, dobieraj mnie to.
Podwój, podwój, bratku, podwój.
Nie mam, kurwa, tyle, 600.
That's 21.
Dycha, 21, ładnie.
Kurwa, dobrze, jeden.
Another card?
Dobrze, kurwa.
Pasuje na 20, dziękuję pani.
You have 17.
No i tak jest, 1200, kurwa.
Jest!
Ale fart, remis miałem.
A ty remis, bratku, miałeś chyba, tak?
Remis, no więc fart, no.
No dobrze, ten as ładnie siadł.
Widzisz to? Widzisz takie coś?
A 12.
Ja pierdolę, 12, kurwa.
Ej, no, to ja mam pecha strasznego, 15, no co tu zrobić?
That's a 5. Bets are now closed. 18. Would you like another card?
15...
Możesz zaryzykować, bracie, kurwa, albo się przejedzie ona też na wózku, kurwa.
12.
15 to masz, no nie wiem, tak 50-50
Ja nie mam co podwajać, stary.
Would you like another card?
bym powiedział szansę, nie?
Takiego, kurwa, no.
Ja bym dobrał na twoim miejscu.
17.
Ta,
Jak coś, to ci dam 500 żetonów. Albo kurwa nie.
17.
<laughs> kurwa, żeś zmienił zdanie, Ketri, szybko.
That's 17.
17, chyba, dobra.
Chips in.
Ale ci dała asa znowu.
Pasuje.
Ta, stój już, stój już, kurwa, nie ma co.
<laughs> Ale karty, bratku, dostajesz.
Shall we? Do you want another card?
Ja mam piątkę.
12, daj mi, daj mi, kurwa.
11. There's an 18.
Dobra, 18 pasuje,
9.
18 jest super.
kurwa.
And 14.
A, nie ma co.
Ten z baseballem się wdupcył do kasyna, ty, ale jaja.
Ja poproszę.
Ta, Tyson to jest, kurwa,
Niezłe jajca.
12. Proszę jeszcze jedną kartę.
że, kurwa, masa mięśni, wiesz jak jest.
Too high.
Przegrałem, ty.
Ten mi tu będzie
All right, 13.
Jopka, czujesz zadychę, kurwa.
bratkował teraz północy będzie bratkował teraz.
Kurde, ty, 18 mam, ty.
No to stopuj, kurwa, co się pytasz, facet, kurwa.
Tyson już nie dobieraj, już nie dobieraj.
Kurwa, pasuje, ty.
Chips.
Dobra, dawaj te karty.
We have 13. Great. 17. Bets are
Jest,
O, wygrałem, ty.
now
jest, ale fart, zajebiście.
Kurwa, dobrze, panowie, dwa klocki już, kurwa.
Kolejny remis, nic nie wygrywam, to czas stoję w miejscu, zajebista gra.
Ja za... <laughs> To nie zajebiście, bratku.
Ej, ja nie wygrałem nic, kurwa.
Ale teraz oddam, musi teraz oddać.
Ja nie wygrałem nic.
Dobra, za klocka jeszcze wyjdziemy, co?
Please place your chips down.
Chłopaki, kurwa.
Ja ty.
Ja za 5.
No.
Nic nie wygrałem.
<laughs> No ta.
Ja 200.
Okay, bets are closed.
Tata jest tutaj swoim tempem, nie ma co, kurwa.
Let's begin.
No kurwa, co
O,
That's blackjack.
tobie dobrało?
ty masz blackjacka chyba, bratku, tak?
Fucking blackjack, fucking blackjack, tak jest, wracam, wracam.
13, shall we? 14.
2500, tak?
A 15.
2500.
8.
Ładnie.
Kurwa, co mi baba dała jebana.
An 11. Do you want another card?
13, podwajam stawkę, chłopaki, trzymajcie kciuki, kurwa.
18.
Wchodzi, bratku.
3,5 koła, dobra.
15.
Jeszcze
O Jezu.
Ja pierdolę, o matko
2,5 tysiąca żetonów i wygram.
Another card?
boska.
Jedną kartę poproszę.
15, kurwa mać, jak się ona nie przejedzie, to chuj.
Your chips. And that's 20.
20, super. Zostanę przy tych kartach, dziękuję.
Ile masz?
I 15.
On nie umie liczyć, weź mu tam zajrzyj.
Nie mogę liczyć, czekaj, ma tak.
10.
Ma Jacka i króla, ma dwie dychy, stary.
That's 15.
Ty dwie dychy masz, bratku, a nie 15.
Ty masz dwie dychy. Ty, wiesz co, wariacie?
Would you like another card?
Nie.
Jak to nie?
No jak to nie? Masz Janka i masz króla. Masz 20.
Nie.
Powiedz, że nie chcesz już więcej kart. Powiedz, że nie chcesz więcej kart.
Chips in, please.
To ty.
Tyson.
To ty,
Bets are closed now.
Pasuj to, kurwa.
pasuje, nie?
On pasuje, on pasuje. Kurwa, to nieźle się, to mam najmocniejszy
5. 20.
No i chuj,
stół.
No i
dwa klocki,
Remis?
przegrałem.
super.
Jak przegrałeś?
15.
Przegrał, nie?
No jak przegrał?
Jak miałeś 20, bratku.
Masz remis, 20 to jest remis, dostajesz z powrotem żetony. On gdzieś spierdolił skądś, kurwa, czy co?
20. Chips, please.
To jest wasz ziomal?
Ta, nasz
Ta, to jest
A, okej, nie, siadaj,
ziomal.
ziomeczko nas.
siadaj, fajnie, dobrze leci, dawaj, gramy dalej, dawaj, z tego
Przegrzane, ta.
Dobrze gramy.
Tausenda stawaj, ty.
Jest...
Dobry brachol, kurwa.
Tyson dobry, dobry, dobry jest.
To jest chyba
It's
Bardzo dobry chłopak.
najmocniejszy stół, kurwa, w tym kasynie, zobaczcie. Same kozaki tu
Ta,
To.
siedzą.
Tysonik, kurwa. Pod naszym skrzydłem, kurwa, się wychowuje.
a 4. That's a 9.
O, dziewiątka.
There's a 7. We have 9.
<laughs> On jest ujebany, on jest udupcony, kurwa, i nie wie, czy wygrał.
A 3. Chips in, please. That's a 14.
Wow, co mi tutaj dałaś?
A 12.
Ale patrzcie, co ona ma, patrzcie, co ona ma, ona
Tyson, ile masz? Jakie masz karty?
I
ma trójkę.
Więc dobierze ona coś, ona trzy karty musi wziąć.
Ty, no właśnie.
Trzy karty będzie brała, więc będzie wysoka liczba u niej.
Ale czekaj, ona musi jeszcze odwrócić te kurwa na stole. To nie jest takie dobrze.
No ale dlatego mówię, że trzy karty musi mieć, nie?
Bets are closed now. Let's start, shall we?
Będzie miała, bo nawet jak będzie miała Asan, to będzie 14 wtedy, nie?
Ale nie, ona mi wpierdoli coś mocnego.
7. Another card? We got 10.
Ja podwajam to, kurwa, to dwunastkę, kurwa.
12. That's 17.
Nieźle, bratku.
Look at that.
17, kurwa.
Blackjack. Would you like another card?
Proszę kartę.
Dobra, dobrałem, dobrałem.
We have 13.
Jeszcze jedną proszę, 13 to nie...
Chips in, please. A 15.
O nie, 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 wziąłeś
Co ty mi dajesz, wariatko? Nie.
Let's begin.
najmniejsze karty, czy jakbym dobrał, to bym miał 17, ja pierdolę.
9.
Teraz będzie król jakiś.
5.
Dobra, ja pasuję na 15.
19.
Mam nadzieję, że
Ja też na
Like another
ona dwie
15.
card?
karty weźmie ciężkie.
Do you want another card?
To jest...
ile ja mam?
<laughs> Tyson, co? Nie widzę stąd, bratku.
10.
I pasuje, pasuje.
Słuchaj, on ma tak, on ma króla i dwóje.
Got 19 there.
Czyli 12.
Czy...
A 6.
Patrz!
That's a 16.
Nie!
16.
The dealer's
Dobrze.
Wygrałem, wygrałem, wygrałem,
Wygrałem.
Tak jest,
To ty, chudy.
przeholowała!
Wygrałem, jest.
chłopaki.
Bets are closed now.
Brawo, kurwa, brawo!
Let's start.
Mówiłem, że trzy karty będzie brała, bo to tak najlepiej właśnie.
3.
Dobra, kurwa, odbijamy się, chłopaki.
Ładnie, panowie, lecimy tutaj. Dobrze oddaję teraz, jak jest full stół.
Please place your chips down.
1000 proszę.
Dobra, trzymaj tu.
Ta, za klocka wchodzimy,
Dobrze.
200.
kurwa.
Tak jest, Tyson, tak jest.
Okay, bets are closed. Let's begin. 10.
Swoim tempem, Tysonik, dobrze jest.
Ona będzie, no.
Za długo razy wygrywaliśmy, teraz przegramy.
Closed. Let's begin.
Trzy karty ona weźmie, albo dostanie jopka i będzie miała 18, nie?
Dobra, ja dobieram, ale i tak mi teraz przekoluje pewnie.
2.
No chuj do dupy, wiedziałem.
Bust. There's a 7.
Jebać tą grę.
A, kurwa.
Another card.
Kurwa, jak okaże się, że ona przeholuje, to gdzieś kurwa 1000 przejebałem, podobrałem.
Another card. Time for your chips.
Ile masz, Tysonek, bratku?
On ma...
Chyba 104.
Close now. Let's start, shall we?
Jakie kurwa 104?
Tu ma 2, 4, a tam nie widzę kurwa zbytnio.
10. 11.
No te, no.
Jakie masz karty? Odsłoń te karty, Tyson.
19.
1, 0, 4.
10,
You like another card?
Co on tam kurwa ma tą drugą kartę?
4, 14.
Co to jest druga karta?
Dobierz kartę, bratku, jedną.
Co to jest za druga karta?
That's a bust.
Nie, on ma chyba 14, no.
Karty ty.
A 21.
O kurde.
Tylko jebany, ma 21, pierdolony.
Jest! 21, ładnie, Tysonek.
A 15.
Dobry jest.
Patrz, o, 21.
That's 21.
Co?
Great. Bets are now closed.
Nice. Czy tylko ja przegrywam?
Let's.
Nie wierzę w nią, ja też przegrałem teraz.
Kurwa, ja też przejebałem 1000.
Dobra, idę po ten, po żetony.
That's 2.
Też idę, wypłacam 3 klocki, w chuju to mam, kurwa.
We got 12.
Nie, weź dwa klocki, bratku.
Bye now. You were playing.
Nie, 3, pierdolę to na grubo, kurwa.
Dawaj, tam pójdziemy na loże na chwilę, ten się, <laughs> wiesz co chodzi, chodź.
All bets are closed. It's time to play.
A, kurwa, ta.
Bust. Time for your chips.
Dobra, dobra, jest git.
Bets are closed now.
20.
Let's start, shall we?
Dobra, dawaj mi.
Would you like another card?
Dawaj mi dyszkę, będzie najlepiej.
There's an 18.
7.
18, myślę, że się możemy dogadać. Myślę, że się możemy dogadać na 18, pasuje.
Uh-huh. 12.
A ty masz, bratku, słuchaj, ty masz...
Another card?
Ja mam te, J, 10.
Do you want another card?
Te.
Ty masz dychę.
Got 19 there.
Ty masz 20, ty masz chuj dobrze. Nie pasuj, znaczy, no nie pasuj, pasuj.
Dobra. Pasuje.
Aj, aj.
Pasuje.
13. 18.
O ty,
Dobra, kurwa,
Remis.
wygrałem.
3000 żetonów, chuj.
Ty wygrałeś, ja mam remis. Kurwa, uratowałem mi się, dobra. Ile ty wygrałeś? Ile masz tych żetonów?
Chips in, please. Please place your chips down.
Kurde, jakbym ty umiał liczyć ten ty.
Great.
Okej.
Bets are now closed.
Pokaż żeton.
Let's begin.
Bo ty cały czas wygrywasz, powiem ci, kurwa, masz dobrą rękę do...
No.
Bo ty wiesz, ty do tego podchodzisz lekkomyślnie.
We have 3. And that's 5.
Jak ci bardziej zależy, to przegrywasz.
And 8.
No bratku, powiem ci, że masz tutaj około...
Ta.
Okay, bets are closed. Let's begin.
To są te wszystkie żetony?
That's 11.
Z 800 masz, bratku.
A 10.
Dawaj mi kolejną dychę, proszę cię.
House is it's a 4. I see 16.
16.
That's a 16.
A.
There's a 7 now. Let's another card.
Ej, ile ona ma? Ile ona ma?
Kurwa, ona ma...
Dziewiątkę ma?
Nie, kurwa, co to jest?
3.
Siódemkę chyba, bratku.
A siódemkę.
7, 7 ma.
No to kurwa mać, ciężko będzie jej wbić ponad 16, nie?
9.
Ona dwie karty jeszcze weźmie, no. W sumie jak będzie miała króla,
Ta.
A ja mam 16.
jopka albo damę, to już ma 17.
Ja mam 16.
O to w piździe jesteś, bracie, kurwa.
Wiesz co, ja bym chyba spasował, bo ona będzie chyba dwie karty brała, nie?
There's a 7.
Tak mi się wydaje, tak mi
Dobra, pasuje,
Może przeholuje.
się wydaje.
pasuje, pasuje już chuj z tym.
Would you like another card? Chips in, please.
I
Great.
Już ci mówię, bratku.
That's close.
Masz królową i masz szóstkę, masz 16.
Kurwa, Tyson, tyle już grasz.
Jesteś w takim
10.
16 masz.
nietypowym położeniu jak ja.
7.
Ja na przykład spasowałem teraz na 16.
Oh, 17.
Możesz spróbować
Another card.
kurde.
wziąć kartę, nie wiem, jak chcesz.
Too many.
Dobra, dawaj.
Bust.
Kurwa, ja mam 7,
Over.
No, czyli się...
kurwa, na kartach.
No i ty, przegrałem.
No, ale to
Ja
Do you
spokojnie, czy ja jakbym
pierdolę.
want another card?
wziął, to bym przegrał.
Dobra, ja podwajam tą siódemkę, kurwa.
Time for your chips.
<laughs> Szkoda Tysona.
I see 16.
16 też chujowo.
16. Patrz, 14 i teraz basta ma, patrz.
14. Close now. Shall we? 21.
Basta ma, kurwa mać!
Ja pierdolę.
No
No.
21 miała?
nie.
Tak, kurwa, szmata.
There's a 7.
Kurwa, 3 siódemki!
A 16.
To jest
O,
Would you like another card?
niemożliwe, laska miała 3 siódemki.
Chips, please.
nie, nie, to jest niemożliwe.
Ty oszukuję, ty.
No to już odjebało jej ciężko, 3 siódemki miała.
Thank you.
Ja pierdolę.
Za 1000 proszę.
To jest
Ta, teraz za
200.
niemożliwe,
1000.
All bets are closed.
żeby mieć takiego pecha.
It's time to play.
Ej, to jest niemożliwe, żeby to jest pech.
Powodzenia panowie teraz.
Ile mi zostało?
Ta, oby oddała, kurwa.
1500, jest chujowo. To się robi taka najgorsza pora w kasynie.
A nie tylko kradnie te pieniądze.
10.
Patrz, wszyscy dycha, ty.
We got
Ja je dwójka, kurwa, normalne.
Dzień dobry, poproszę 1700 żetonów.
20. A 6. That's a 16.
Kurwa! To jest niemożliwe, nie, to jest niemożliwe.
We have 13.
O, dzień
Nie, no to jest bez sensu.
Ja pierdolę, nie
sobie, dobrze.
Mam chujową fazę
lepiej u mnie, kurwa, patrz.
Patrz, 12.
kasynową.
Another card?
Zacznie się, wiesz, zjazd kasynowy.
Bets are now closed. Let's begin.
Co masz, bratku?
Kurwa, 14.
Przepraszam panowie, macie może żetony za gotówkę?
Ty masz Tyson 13, dobierz sobie kartę.
Tak, bratku, czekaj zaraz, dobra?
No nie wiem co robić, nie wiem co robić, no nie wiem.
A ile masz?
Blackjack.
16, już nie wiem.
Kurde.
Ona co ma? Szóstkę.
Szóstka, nie trójkę?
Time for your chips.
Szóstkę, szóstkę.
Pasuje, wyjebany. Nie będę ryzykował.
Bets are closed now. Let's start.
Też pasuje, kurwa, miałem podwajać, ale chuj, też pasuje, tak
Would you like another card?
A ty masz 14, bratku.
myślę. Ta.
A ty, Tyson, co masz?
On ma
I ty.
Jakie ty?
13.
K3.
20.
On ma 13.
K3 to weź, jak masz K3.
Dobra, biorę.
Too high.
No i przegrałem.
O, widzisz, jak ja bym wziął, to też bym
A, sorry, bratku.
Want another card?
przegrał.
Ty czekaj, czekaj, on ma większą kartę, kurwa, teraz dała mu.
17.
Kurwa, podwajać?
No ale to jest losowo, bratku. Podwój to, jak masz hajs.
Ta. Podwajać? No to podwajam, kurwa.
Nie, graj normalną, graj normalną.
That's 17.
No i dobrze jest.
17.
Kurka wodna.
Let's begin. Another card?
No nie wiem.
Poproszę jedną kartę.
Szóstka, ona ma szóstkę.
There's a 13.
Może przeholować.
18.
Jeszcze jedną.
Another card. There's an 18.
Spasuję na 18, dziękuję.
A 12. The dealer's
Jest!
Jest, jest,
4000,
Jest!
jest, jest, jest!
kurwa.
Kurwa, wart.
Pięknie, panowie.
No widzisz, Tyson, mogłeś zostawić jednak.
Mówiłem. 4000 żetonów.
Ta, sorry, bratku Tysonek.
Tak jest, chłopaki, odbijamy się, kurwa.
Co tu się dzieje? Dobra, 3,5 koła, jestem z powrotem.
Please place your chips down.
Znowu za 1000.
Bets are
Gramy za klocka, gram tylko za
Za
closed now.
Dobra,
1000 proszę.
klocka.
ostatni raz, ty.
Please.
200.
Okay, bets are closed. Let's begin.
Dawaj dobrą kartę.
9.
Jak teraz wygram, to
We have
Jebany hazard, kurwa.
idziemy na lepsze stawki. Idziemy na lepsze stawki.
19. That's 6. Would you like another card? It's a 4.
Czwórkę mi dała, ja pierdolę.
10.
Dycha, spokojnie, spokojnie, bratku.
Dawaj, dawaj, dysie!
It's a 9.
Dawaj, dysie! Kurwa!
Słuchaj, co daję.
17. 17.
17.
Jak to wygląda u ciebie?
Właśnie nie wiem.
All right. 13.
Ile masz, kurwa?
Co masz?
12.
Pas. Jebać, pas.
20.
Mam 17.
Jest!
Przegrana, kurwa.
Co ja zająłem?
Dobra, głupia ta gra, szmato oszukuje.
10.
Spokojnie, Tysonek.
A jak się nazywasz, kurwa?
Dobra panowie, ja na razie odchodzę od stołu, ale nie będę niebawem. Powodzenia, uważajcie na siebie.
Dzięki za gierkę, daj
Dzięki chłopaki, dzięki za gierkę.
Ta.
nawzajem.